Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś moje top 5 hortensji, które naprawdę warto mieć w swoim ogrodzie. Wybrałam takie hortensje, które czymś się wyróżniają. Pierwszą hortensją, która naprawdę się wyróżnia, jest to Diamond Rouge. Dla mnie jest to hortensja, można powiedzieć, numer 1, jeśli chodzi o przebarwianie. Jeszcze jest Melba, tak mi się wydaje, że ona jest jeszcze bardziej taka bordowa. A ta hortensja naprawdę zachwyca i swoimi kwiatostanami, które są ogromne. Jest to hortensja troszkę ażurowa. Ona nie jest taka pełna jak wanilla, po prostu jest ażurowa. Ona nie rozwija wszystkich tutaj płatków, jak możecie sobie zobaczyć. Ale zachwyca swoimi kwiatostanami. W tym roku ona dostała dość dużo wody, więc ona ma kwiatostany ogromne. No jest przepiękna. Ja się nią zachwycam, jak ona się przebarwia, bo ona ma taki naprawdę później buraczkowy kolor. Rośnie tutaj już u mnie 6 lat, już potężny taki krzak zbudowała, więc zachwyca z daleka i naprawdę polecam właśnie tą odmianę. Bardzo dużo osób, bo ja tutaj mam taką ścieżkę rowerową i tutaj bardzo dużo osób mnie pyta właśnie o tą hortensję, co to jest, bo ona jak się przebarwia, to naprawdę wygląda zachwycająco. Ona już teraz wygląda zachwycająco, ale jak później będzie miała takie mocno buraczkowe kwiaty, no to będzie wyglądać cudnie. Ona tak u mnie, ja ją dość nisko tnę i ona u mnie tak dorasta tak minimum 1,40 m. Myślę sobie ją co roku troszkę wyżej przycinać. Hortensja, która jest mocniej przycięta, ona będzie miała dość takie sztywniejsze pędy. No i ja właśnie tak przycinam, że nie jest to taki ogromny krzak, ale jest właśnie taki fajny, zgrabny. Wszystko zależy właśnie od cięcia. Jeśli przytniecie niżej, no to te pędy są bardziej takie sztywne, grube. Ja akurat tą hortensję przycinam dość nisko, ale myślę z roku na rok sobie ją troszkę wyżej, żeby jednak ona tutaj górowała nad tymi innymi roślinami. Więc na pewno jest to hortensja, którą warto polecić. Następną hortensją, którą ja się zachwycam, jest to Polar Bear. Jak dla mnie jest to hortensja naprawdę zachwycająca, warta uwagi, warta wprowadzenia do swojego ogrodu. Ma ona przepiękne białe kwiatostany i później tutaj są limonkowe.
U mnie nie zachwyca w tym roku ta hortensja, ale 2 lata temu naprawdę zachwycała. Zachwycała swoimi kwiatostanami, bo naprawdę robiły show w ogrodzie. Ona tutaj nie ma takich ogromnych kwiatostanów, była słabo podlewana, oprócz tego była dzielona w zeszłym roku albo 2 lata temu. Ja ją dzieliłam, bo chcę jej tutaj mieć więcej w ogrodzie, bo naprawdę ona zachwyca. I ja sobie ją podzieliłam na 3 hortensje i myślę właśnie z niej zrobić taki mini szpaler, bo naprawdę ona jest przepiękną odmianą i warto ją mieć w swoim ogrodzie ze względu na te białe kwiatostany. Ona się przebarwia troszkę tak na taki brudny róż, ale jest przepiękna. Naprawdę warto mieć właśnie tą odmianę u siebie w ogrodzie. I ona może rosnąć w takim lekkim półcieniu, bo jeśli jest posadzona na takim pełnym słońcu, to może zostać troszkę przypalona. Następnymi hortensjami, którymi ja się zachwycam, są limelighty. Naprawdę w ogrodzie będą zachwycać, bo one są chyba najbardziej sztywne, mają pędy. Im są starsze, to naprawdę mają sztywniejsze te pędy. Tutaj akurat w tym szpalerze, nie wiem, czy jakieś nie pomyliłam, ale sobie przejdziemy dalej i pokażę Wam właśnie te, które są najstarsze u mnie w ogrodzie. I tutaj są dwie te hortensje i naprawdę one tutaj zachwycają. Są tutaj podlewane, bo w szpalerze, tamten szpaler, to są wszystko już rozmnażane i nie wiem, czy tam któreś się nie pomyliłam, ale tutaj są hortensje, które zakupiłam chyba 6 lat temu, tak. One w tym roku przycięte troszkę wyżej niż zawsze, bo zawsze przycinałam niżej. No i tutaj są ogromne kwiatostany, bo dostały w tym roku najwięcej chyba wody. No bo ja tutaj miałam beczkę i jak mi napadało do beczki, to od razu po prostu podlewałam właśnie te hortensje, które no tak najbliżej miałam, żeby po prostu z tymi wiadrami nie chodzić. Więc ona tutaj naprawdę dostała sporo wody i ma naprawdę ogromne kwiatostany. No, ja już nagrywałam o hortensjach różne filmiki, że właśnie głównym powodem, że hortensje mają małe kwiatuszki, no to jest cięcie i drugie, że te hortensje są mało podlewane, a one potrzebują dużo wody. No, kwiatostany są ogromne, w pierwszej fazie są limonkowe, a później są taki brudny róż. No ale ona zachwyca właśnie swoimi dużymi kwiatostanami, sztywnym pędem, bo dla mnie ona jest chyba najbardziej sztywna. Może też dlatego, że ona tu tak pod dachem jest i nie ma tutaj takiego bezpośredniego deszczu.
Więc myślę, że może to być właśnie również tą taką może zaletą, bo hortensje generalnie są, jak mają takie ogromne kwiatostany, no to jak są później napite tego deszczu, no to mogą się wyłamywać, mogą po prostu troszkę się pokładać. Akurat ona wydaje mi się, że jest najbardziej sztywną odmianą. Następną hortensją, którą chciałam Wam zaproponować, jest to niziutka odmiana, więc będzie się nadawać świetnie do małych ogrodów, do donic. Naprawdę będzie zachwycać, czy na tarasie, na balkonie, bo jest to niziutka odmiana. Ona u mnie tak dorasta do 60 cm, bo tutaj była niziutko przycięta. Ja ją zawsze tutaj niziutko tnę, no bo ona tutaj rośnie przy tarasie, a mam ją w drugim miejscu i ona tam jest troszeczkę wyższa. Akurat tamta była kupiona jako bobo, ale ona wygląda tak samo jak ta. No, ta hortensja naprawdę zachwyca swoimi kwiatostanami. W pierwszej fazie są limonkowe, później jest taki róż. Kwiatostany bardziej są takie kuliste, ale myślę, że również zachwycające. Mam ją w tym drugim miejscu posadzoną i ona tam ma troszkę większe te kwiatostany, bo była przycięta wyżej. Ta jest tutaj przycinana co roku niziutko, a tamta jest przycięta wyżej i ona jest trochę wyższa i ma większe te kwiatostany. Akurat lubię ją, ja Wam zaraz pokażę właśnie, jak tamta wygląda, więc możecie sobie również w ten sposób przycinać. I tutaj jest druga ta hortensja. Ona pięknie tutaj wygląda, jest przycinana wyżej. Trochę mi ją tutaj miskant zagłusza, bo jest, no ja ją tutaj chciałam ze względu na te róże, żeby jednak ona tutaj się tak mocno nie wybijała, ale posadziłam jej tutaj miskanta, no i troszkę mi ją ten miskant tutaj głuszy, więc chciałabym tutaj w tym roku sobie ją przesadzić, posadzić tutaj wyższą hortensję, żeby jednak już z daleka na tle tego miskanta będzie super wyglądać ta hortensja, a tą hortensję przesadzić. Bo pomimo tego, że ja ją przycinam tutaj wyżej, to ona no, nie uzyskała tutaj, wiecie, jakichś takich wielkich rozmiarów, bo ona tutaj ma może z metr maksymalnie. Ostatnią hortensją, którą chciałam Wam polecić, jest to wanilla. Ona jest naprawdę zachwycająca i w fazie tej pierwszej bieli, ale później jak ona się przebarwia na różowo, to naprawdę zachwyca swoimi kwiatostanami.
Ona ma piękny kwiatostan taki różowy, no pięknie się przebarwia. Chyba jest to najładniejsza odmiana, jeśli chodzi o bukietową hortensję. Ona będzie tutaj za niedługo wyglądać jak takie lody w pucharkach. Ogromne kwiatostany. Ona tutaj dostała troszkę wody w tym roku, bo ja tutaj mam tą linię kroplującą z mauserów, ale również przez to, że przeszła tutaj wichura, połamało mi trochę pędów, więc ona nie ma tutaj aż tyle tych kwiatostanów. Tam jest druga i również tutaj połamało mi ją. No i tych kwiatostanów jest tutaj mniej. Akurat te hortensje nadają się do półcienia, bo widziałam, że naprawdę na takiej patelni były te kwiatostany przypalane. Więc no nie do końca ona się nadaje na takie słoneczne, chociaż ja zauważyłam, że większość hortensji lepiej u mnie kwitnie na słonecznym stanowisku niż w półcieniu, bo te w półcieniu one zakwitają później. Ja chyba w zeszłym roku nagrałam takie wideo, że jeżeli chcecie, żeby Wam się hortensja rozkrzewiła, no to sobie ją przytnijcie, po prostu uszknijcie te pędy i wtedy Wam się rozkrzewi. Ona również zakwitnie w tym roku, powinna zakwitnąć w tym roku, tylko no później. Ona tutaj ma jakieś 1,60 m, była cięta troszkę wyżej i uzyskała tu jakieś 1,60 m. Dziękuję również wszystkim osobom, które dają łapkę w górę, które napiszą komentarz, które subskrybują ten kanał. Naprawdę Wam za to dziękuję. Jeśli macie jakieś swoje ulubione hortensje, jakieś swoje typy, które naprawdę zachwycają, to napiszcie tutaj komentarz. Może ktoś skorzysta i wprowadzi właśnie te hortensje do swojego ogrodu. Jeszcze raz dziękuję.